Cześć, siema, witajcie bardzo serdecznie, jestem gamerpolska, a to jest gra Seven Days to Die. A więc słuchajcie, zaczynajmy. Nie wiem, może kojarzycie tą grę, to jest a- alfa. Jest, jest na, sporo bugów, no ale jakoś dam radę. Tyle zombiaków to jest, że po prostu ledwo co można przetrwać, no ale jakoś wydaje mi się, że sobie poradzimy. O, jak widzicie, to jakiś już zombiak gdzieś idzie. O, tam mamy. Dobra, to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko przetrwać, ale wydaje mi się, że jakoś dam radę. O, mamy tutaj jakieś rzeczy, weźmy je sobie. To też może nam się przydać. O, jakiś plecak. Dobra. Idźmy gdzieś tutaj się gdzieś osiedlimy, może jakiś domek znajdziemy. Chyba na, na E mamy mapę, to my jesteśmy tu, pójdziemy do tego domku małego. Dobra, idźmy tam. Dobra, to w tą stronę idźmy. O, no proszę, pistolecik. Podejdźmy tylko od tych zombiaków i sobie go od razu wyjmiemy. Dobra, super. No i pistolecik mamy. Tak, przed osiemnastą, czy tam szóstą, tutaj nie wiem, jak to w grze będzie pisało, będziemy musieli już się gdzieś osiedlić na dobre, bo to one nas zjedzą, te zombiaki. Naprawdę jest tak ciężko przetrwać, że to jest po prostu masakra. Ten odcinek, tak wydaje mi się, że ten pierwszy będzie tak trwał z dziesięć minut, nie więcej, bo, bo wydaje mi się, że nie jest potrzebny więcej. O, to nawet jest dobry domek na, do os-, o, osiedlenia się. Proszę, drugi pistolecik. Broń jest znaleźć tutaj bardzo łatwo, ale, ale tutaj przetrwać jest naprawdę ciężko. Dobra, zetnijmy jeszcze kilka drzewek. Nawet desek nie mamy, znaczy desek, siekierki nie mamy. Już mnie ta baba denerwuje tutaj sobie po lewej. Giń. Chybiłem, co za małpa. On zlagowało, jak strzeliłem. Dobra. Aha, dobra, to dlatego tak wolno niszczymy. Mamy jakieś picie? Nie mamy, niestety. Mamy jedynie y, ma słoik, no. Dobra, niszczymy to drzewo ręką i pójdźmy do tego domku, może tam coś ciekawego znajdziemy. Niszcz to szybciej. Dobra, niech ich zabije te drzewo. Dobra, szybko.
Won, won. Ze mną zadziera się gnojki. Gnojuchy. Dobra. Szybko zbierajmy to. No i znowu, dobra, dobra, dobra. Ej, ej, idź ode mnie. Chcę się dać zabić, ale... Dobra. Zbierzmy to drzewo. Okej, dobra, udało się. Ledwo co, ale daliśmy radę. Mm. Wydaje mi się, że tam u góry ich nie powinno być aż tak dużo, ale pierw przetwórzmy sobie te, tutaj te drewna, co wzięliśmy na deski. I później, o Jezu, nie, nie chciałem tego. I później sobie tutaj zatkamy szybko drogę. Mam nadzieję, że ich tutaj u góry nie będzie. Mamy przechlapane, jak będą. Dobra. To jest coś takiego typu Minecraft w tym, no, takim z ładniejszą grafiką i realistyczniejszy, bo naprawdę grafa jest... O, tam są gnoje, na dole siedzą. Wiecie co, tutaj szybko przeszukamy to wszystko. O, no proszę. Ne, pankiller, pankillery mamy. Antybiotyki. Wydaje mi się, że tutaj to przetrwamy jakoś tą noc. Na, na dworze się osiedlimy i... Albo inaczej osiedlimy się na dachu, tam będziemy bezpieczniejsi. O, i save. O, no proszę. Mamy to, karabinek. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że osiedlimy się na tym, na dachu, bo tam będzie najbezpieczniej. Już tak robiłem kiedyś i to na dobre mi wyszło. Damy radę to położyć? O. I tak będzie chyba najlepiej, jak się osiedlimy na daszku. To będziemy musieli wybić. I wtedy tutaj będziemy bezpieczni. Dobra, a więc tutaj to weźmy. I, i zamurujmy to. Obyśmy tylko tam nie wpadli, bo to będzie wtedy nie będzie zbyt fajnie. Dobra, nie zawala się. Okej, i teraz wydaje mi się, że to tak jakoś obtoczymy. O, tutaj będą te metale. Później nam się to na kilof przyda. Drewna już nie mam zbyt dużo. Wiecie co? Co byśmy mogli z tego zrobić? Zrobimy tylko coś takiego. Już jest... A nie, jedenasta, to jeszcze mamy czas. Dobra, to sobie jeszcze zejdziemy najwyżej na dół i później schodki się jakieś zrobi. Tylko że nie mamy zbyt dużo tego, no jak to się nazywa, czasu. Ale dobra, i będziemy musieli później jeszcze jakoś spróbować wejść. Dobra, to weźmy sobie to, przetwórzmy. Później na to jakoś z tego schodki zrobimy coś takiego prowizorycznego. Dobra, wodę mamy, więc nie ma. Zejdźmy sobie tędy. Albo tędy wejdziemy tak normalnie, tak po ludzku jakoś schodami. Dobra, więc słuchajcie, będziemy tutaj szli. Yy, zetnijmy te drzewo.
Czy co, weźmiemy sobie wodę, bo wtedy będzie się szybciej ścinało, bo nie będziemy tacy zmęczeni. Po co ja to teraz wypiłem? Dobra, no nieważne. Nie będziemy tacy zmęczeni i wtedy będzie... O, tylko żeby nas to nie skaleczyło. O, okej, no proszę, ile drewna.
Blazing sun is gone.
A sobie tam wejdziemy znowu i będziemy mieli taki prowizoryczny domek na domku.
Though I know not what you are.
Okej, to szybko. A i tak ogólnie to chodzimy dziewczyną. Nie wiem, nie wiem, czy byście zauważyli. Mówię, grę naprawdę bardzo polecam, jest na Steamie, tam chyba, nie wiem ile ona kosztuje, jedenaście euro, coś około tego. Dobra, zetnijmy te drzewko.
Twinkle, little star, how I wonder
Zaraz wracamy, bo,
up above
bo nie mam zbyt dużo czasu.
like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon, then you show your little
Dobra, a więc słuchajcie, zetnijmy te drzewko. Jeszcze kolejne. Wydaje mi się, że to nam wystarczy chyba na ten domek, bo będziemy musieli wracać. Bo już trzynasta się robi, a mówię, jeszcze musimy dokończyć ten domek i będziemy kończyli, wydaje mi się. No ale szybko, niszcz to, niszcz to, dziewczyna, kobieta.
If you did not twinkle
Dobra, a więc słuchajcie, to zniszczymy. Zbierzmy to i przetwórzmy to na deski. sto deseczek, dobra. Wydaje mi się, że tyle nam powie-, albo nie, zetnijmy jeszcze jedno drzewko. Tutaj te. Czas nas goni, naprawdę.
Twinkle, twinkle, little
No proszę, ale nam tego drewna wypadło. Okej, yy, to mamy. Dobra, i teraz słuchajcie, będziemy tutaj musieli jakoś wejść, tylko nie wiem, jak to jeszcze zrobimy do końca. Tepnijmy się po tym.
Dobra, żeby tego po prostu nie było, o to mi chodzi. Bo nie chcę, żeby to czasami się po tym zombiaki wspięły. To nie będzie zbyt przyjemnie. Dobra, nie wepnę się. Wejdźmy po tej drabince i wtedy będzie ten, będzie dobrze i nam nikt nie wejdzie. Kurde, no gdzie jest ta cholerna drabina? No, mamy. Okej. Jeszcze dwanaście tego drewienka. Tego chyba w ogóle skuć nie możemy. No ale dobra. Mm, wiesz co, szkła nie zrobimy szyb, bo nie mamy piasku. To jest podobny crafting jak w Minecrafcie, tylko o wiele większy, jak tutaj widzicie. Dobra, zaraz się tutaj zrobi jakieś drzwiczki, coś, taki prowizorka pełna, ale jakoś to będzie wyglądało. O Jezu, nie chciałem piękna postawić. Gierka nawet fajna, wam powiem. Tak, żeby sobie pograć. Ktoś ma, jak ktoś lubi takie gry typu zombie. Dobra. Boże, jaki bóg. Eee, jakby dobra, tutaj krzesło postawimy, ale tylko po to, żeby... Nie, nie możemy się po nim wspinać. To będziemy musieli coś takiego zrobić. Jezu, jak ja kocham te bugi w tym grze. Dobra, a więc słuchajcie, to jeszcze tutaj zrobimy. Zombiaki nie na mnie wejdą, mam tam drabineczkę i wtedy one się tam nie, one nie potrafią po prostu w tej wersji wchodzić po drabinach. Więc jesteśmy bezpieczni. One nawet pewnie nie ogarną, że ja tu tutaj jestem. No nie, super, ciemno. Dobra, a więc zrobimy wood planks i wtedy zrobimy z tego patyczki, z tego pochodnie. Jak to się robi te pochodnie? Kurde. A, chyba o jedno do góry. No, jakby. Dobra. E, o, i super, mam jasno. Teraz pokażę wam te w nocy zombiaki, jak one są mocne, bo są naprawdę mocne. Okej, i nie, tutaj tego nie możemy zrobić, ale dobra, drzwi zrobimy jeszcze. I, i jak się robiło drzwi chyba z tych wood planksów? Yy, dobrze pamiętam, tak, tak. Już tak to się chyba... Nie, jak to się robiło drzwi? Door, door. Yy, gdzie tutaj pisze door? Tu, tu, tu. Hmm, mm. Może to się z desek robiło? Nie pamiętam.
Kurde, jak to było? Hmm, bo tak to nic nie wychodzi. Gdzieś mamy door. Hmm. Strength, chest, water, sharpness. Hmm, może mi się tak przypomni. Ale to wydaje mi się, że z tych to się robiło z tych, tych planesów. Tak mi się to wydaje. Tak okno. O, wooden door. Dobra, mamy. I z czego to się robi? Nawet tego sprawdzić nie można. Dobra, no mniejsza. Może z tego. Nie, tak się wood power. Co to będzie? Zobaczymy. Ale nie, dobra, to już wiemy, z czego to się robi, tak? Z tych planesów. Dobra, i mamy drzwiczki. Dobra. Drzwiczki działają jak powinny. To się zniszczy, bo tego nie potrzebujemy. Jak widzicie, już y, siedemnasta. Y, no dobra, to mamy, a to do czego w ogóle to służy? Aha, to jest taki słupek podporowy, dobra. Mm, to nie tutaj. To to nawet może nam się przydać. Słuchajcie. Tak na środeczku. Żeby nam się domek nie zawalił, nie? Dobra, mam tu jeszcze jakieś w ogóle takie rzeczy, żebyśmy mogli postawić sobie? Nie, nie mamy. Dobra, tak krzesełko sobie w rogu postawimy, jakoś to nawet wygląda, nie jest źle. To się zniszczy. To będziemy mogli zrobić taki tarasik. Taki fajnie. Nawet by spoko wyglądało. Tutaj dajmy. Oj, przepraszam, coś spadło. Oj, tutaj nie chodzi się tak jak w Minecrafcie. Hmm, dobra, to jakoś dam radę, damy. No i taki będzie taki prowizoryczny tarasik. Okej, yy, jakoś to wygląda. Coś takiego możemy zrobić. Okej, dobra, to słuchajcie, to mamy. Mm. No i co by to jeszcze zrobić takiego? To mi się wydaje, że ten odcinek będziemy mogli kończyć. Więc słuchajcie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pod koniec jeszcze dam wam te zdjęcie zombiaków, jak one biegają i sprintują w nocy. Takie zdjęcia wam porobię. Dobra, więc słuchajcie, trzymajcie się i do następnego odcinka, który będzie już niedługo. Siema!
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world.